Złoty Otis z Diamentem dwa tysiące piętnaście dla Instytutu Fizjologii i Patologii Słuchu za zorganizowanie Międzynarodowego Konsorcjum Badań Przesiewowych Słuchu. szesnastego kwietnia dwa tysiące piętnastego roku podczas ceremonii wręczenia nagród Złoty Otis, która odbyła się w rezydencji Belweder w Warszawie, przedstawiciele Instytutu Fizjologii i Patologii Słuchu odebrali statuetkę Złoty Otis z Diamentem. Nagroda przyznana została instytutowi, który z sukcesem realizuje program wczesnego wykrywania wad słuchu w celu wyrównania szans edukacyjnych dzieci na trzech kontynentach. Powołanie do życia Międzynarodowego Konsorcjum Badań Przesiewowych Słuchu, w skład którego oprócz dwóch instytutów z Polski obecnie wchodzą jednostki medyczne z takich krajów jak Armenia, Kirgistan, Mołdawia, Rumunia, Senegal, Tadżykistan, Wybrzeże Kości Słoniowej i Kongo, to kontynuacja wieloletnich działań profesora Henryka Skarżyńskiego, dyrektora Instytutu Fizjologii i Patologii Słuchu oraz zespołu Instytutu w zakresie promowania programów wczesnego wykrywania i leczenia zaburzeń słuchu u dzieci w wieku wczesnoszkolnym. Ceremonia wręczenia Nagród Zaufania Złoty Otis dwa tysiące piętnaście zgromadziła wybitne postaci świata medycyny, nauki oraz biznesu. Oprócz statuetek dla firm farmaceutycznych, produktów oraz sprzętu medycznego wręczone zostały honorowe nagrody zaufania Złoty Otis dwa tysiące piętnaście. Międzynarodowa Nagroda Zaufania Złoty Otis dwa tysiące piętnaście trafiła do profesora Marka Rudnickiego, profesora chirurgii na Uniwersytecie w Chicago, jednocześnie prezydenta Światowej Federacji Polonijnych Organizacji Medycznych. W dziedzinie medycyny Nagrodę Zaufania Złoty Otis otrzymali profesor Olgierd Smoleński, to wybitna postać polskiej nefrologii, współzałożyciel Fundacji Amicus Renis, której zadaniem była popularyzacja wiedzy na temat chorób nerek, ich zapobiegania i leczenia. Tegoroczna ceremonia wręczenia Nagród Zaufania Złoty Otis dwa tysiące piętnaście została połączona z sesją wykładową Zdrowie, innowacje i kontrowersje. Uczestnicy wysłuchali wykładów profesora Marka Rudnickiego Niewyjaśnione wyleczenie nieoperacyjnych nowotworów, złe rozpoznanie czy cud. Profesora Włodzimierza Jarmundowicza, pierwszy na świecie przeszczep węchowych komórek glejowych pobranych z mózgu pacjenta z przerwanym rdzeniem. Sesję zamknęła profesor Barbara Górnicka wspomnieniem profesor Stefan Kruś, Życia felieton przekorny.